Zaczął się już nowy rok szkolny i niektórzy z Was w tym roku piszą maturę. Czasami jest jednak tak, że na rozszerzenie z języka obcego decydujecie się w ostatniej chwili. Naprawdę w ostatniej chwili. Albo na początku września, albo nawet w październiku, w listopadzie. Po prostu zostaje Wam bardzo mało czasu do nauki. W takiej sytuacji trzeba naprawdę się sprężyć, aby ze wszystkim dać radę, ale nie jest to wcale niemożliwe. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam powiedzieć, jak samodzielnie ogarnąć się z rozszerzeniem z języka obcego, tak aby Wasz wynik był dość satysfakcjonujący. Hej wszystkim, z tej strony Keitah. Okej, zaczął się nowy rok szkolny. Mam świadomość, że to jest najgorsza nowina, jaka tylko może być, ale na spokojnie. Niektórzy twierdzą, że w rok nie da się nauczyć na rozszerzenie z języka obcego. To jest jeden wielki mit, bo chociażby ja jestem przykładem, że jest to możliwe. Uczyłam się sama, w niektórych rzeczach tylko pomagał mi nauczyciel. Napisałam na dość satysfakcjonujący mnie wynik i dostałam się na wymarzony kierunek. Hej, jest możliwe? Jest. I w dodatku to nie było tak, że ja się zdecydowałam na początku września, tylko zdecydowałam się w październiku i to w dodatku pod koniec października, więc miałam tym bardziej mniej czasu. A więc dobrze, moi drodzy, skoro gadkę motywacyjną taką, że to jest możliwe, że dacie radę, skoro mam to za sobą, to tak naprawdę trzeba się teraz zabrać za części organizacyjne. Jeśli stwierdzicie, że ja po prostu będę się uczyć, jakoś to będzie i tak dalej, nie pójdzie Wam to dobrze. Nauka właśnie na rozszerzenie z języka obcego w tak krótkim czasie musi być bardzo starannie przemyślana, rozplanowana i to najlepiej z datami. Zacznijmy jednak wszystko od początku. Moją pierwszą radą, jeśli chodzi tak naprawdę o rozszerzenie z języka obcego, nieważne czy jesteście już pewni, że chcecie to zdawać, czy też dopiero się zastanawiacie, zastanówcie się jak najszybciej. Zdecydujcie jak najszybciej. Ponieważ, tak jak powiedziałam, ja się zdecydowałam pod koniec października, a więc tak naprawdę straciłam 2 miesiące czasu, w którym miałabym ogarnięte z 3-4 tematy. To jest po prostu strata czasu i im szybciej zdecydujecie się, że okej, jednak chcecie się zabrać za to rozszerzenie z danego języka obcego, tym lepiej dla Was. Macie więcej czasu na naukę. Powiedziałam, że będziecie mieli więcej czasu, ale to nie będzie tak, że będziecie mogli zrobić sobie z tydzień, dwa przerwy. Materiału jest bardzo dużo, zwłaszcza jeśli twierdzicie, że Wasz obecny poziom nie jest dość wysoki, ale wszystko jest możliwe. Naprawdę, wszystko jest możliwe. Ja zauważyłam, że właśnie w 8 miesięcy mój poziom poprawił się z A2 na poziom B2 i udało mi się to w miarę napisać. I jeśli ktokolwiek Wam powie, że macie nie po kolei w głowie, bo zdecydowaliście się na rozszerzenie tak nagle i w dodatku jeszcze będziecie uczyć się samodzielnie na to rozszerzenie, Możecie taką osobę pstryknąć w ucho, tak mówiąc bardzo delikatnie, bo to jest naprawdę jedna wielka bójda. Okej, za sobą mamy już chęć pisania rozszerzenia z języka obcego. Teraz tak naprawdę wystarczy, to i tak jest bardzo dużo, trzeba po prostu zaplanować swoją własną naukę. Zaplanować naukę i tak naprawdę znaleźć materiały, z których będziecie się uczyć. Najlepiej jest zacząć od znalezienia odpowiednich materiałów do nauki. Zacznij od książki, bądź też książek albo stron internetowych, z których będziesz czerpał wiedzę. Jeśli ta książka, książki bądź też strona ma zadania, to pamiętaj, że musi mieć ona zbiór odpowiedzi. Nie może być tak, że ty niby zrobisz wszystkie zadania, myślisz, że niby jest dobrze, ale nie masz tego potwierdzone na 100%. Prawda, odpowiedzi do zadań i tak dalej można przesyłać native speakerom, ale to zajmuje czas, a tego czasu tutaj po prostu nie ma. I tak, można odnieść wrażenie, że nauka na rozszerzenie z języka obcego w rok to jest maraton. I tak, macie rację, to jest maraton. I w dodatku tak naprawdę podwójna praca, bo jednocześnie musicie być uczniem, który się uczy, oraz nauczycielem, który sprawdza wasze postępy. Okej, mamy za sobą już znalezienie naszego źródła nauki. Skoro mamy z czego się uczyć, to teraz wypadałoby wiedzieć, czego mamy się uczyć. Z jednej strony w podręcznikach zazwyczaj jest napisane, czego się uczymy, są takie specjalne tabelki, gdzie jest rozpisane wszystko co, gdzie i jak. To jest zazwyczaj, ale jednak warto się upewnić, czy to, co jest w danym podręczniku, na pewno będzie wymagane na maturze. To może niektórych zdziwić, bo hej, przecież na maturze z języka obcego mamy znać wszystko. No właśnie nie. To jest właśnie najlepsze, ponieważ nie wszystkie zagadnienia gramatyczne znajdziecie na rozszerzeniu z języka, już chciałam powiedzieć niemieckiego, ale po prostu z jakiegokolwiek języka byście nie pisali, to to nie jest pełna gramatyka tego języka. Dlatego też warto jest znaleźć spis zagadnień gramatycznych, które potrzebne są na dany rodzaj matury. Czy to na maturę podstawową, czy to na maturę rozszerzoną. Nawet jeśli udałoby Ci się znaleźć coś takiego, taką listę zagadnień z roku na przykład 2015, 2014, to i tak ją zostaw, bo to i tak da Ci solidną podstawę, żeby wiedzieć, czego masz się uczyć. Wiem, że takie pliki z zagadnieniami na pewno są do języka angielskiego oraz niemieckiego. Jeśli chodzi o niemiecki, ja to znalazłam na blogu do nauki języka niemieckiego i tak naprawdę to, co było podane w tej rozpisce, znalazło się potem na maturze. W wersji podstawowej, bo matura w zeszłym roku z niemieckiego była banalnie prosta, ale to inna kwestia. Żeby znaleźć takie zagadnienia, trzeba trochę przeszukać internet oraz stronę CKE, ale uwierzcie mi, nauka wtedy będzie szła o wiele, wiele prościej. Po prostu będziecie wiedzieć, czego macie się uczyć, a nie na oślep wszystkiego, bo nie wiadomo, co się może przydać. Okej, mamy za sobą znalezienie odpowiedniej książki oraz znalezienie zagadnień. Teraz wypadałoby tak naprawdę ustalić, jakich umiejętności językowych mamy się nauczyć. Jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, to tak po części mamy ćwiczone wszystko, oprócz tylko mówienia. Akurat egzaminy ustne z danego języka obcego, co by nie powiedzieć o nich, czy się na nie zdecydowaliście, czy nie, to one są niby bez poziomu. Jest coś pomiędzy podstawą, coś pomiędzy rozszerzeniem. Jeśli chodzi o rozszerzoną maturę z języka obcego, to tak naprawdę nie macie tutaj egzaminu ustnego. Możecie się niby na ten egzamin zapisać, ale jeśli to jest na przykład wasz drugi język, który wybraliście, inny od tego, który zaznaczyliście na podstawie, to tak naprawdę nie musicie się wtedy o to martwić. Możecie do niego podejść, ale nie musicie. A skoro nie musicie, to trochę bez sensu dokładać sobie zmartwień, stresów nauki. Tak to przynajmniej wyglądało, kiedy ja podchodziłam do matury. Wystarczyło, że miałam egzamin ustny tylko i wyłącznie z angielskiego, a do niemieckiego już nie musiałam podchodzić. Ale na wszelki wypadek, z racji tego, że kiedy obejrzycie ten filmik, mogło się dużo pozmieniać, albo teraz już się coś pozmieniało, sprawdźcie jednak wszystkie przepisy, co musicie, a czego nie musicie. Tutaj akurat skupmy się na tym, że jednak nie musicie ćwiczyć tego mówienia. Jeśli mam być szczera, to tak naprawdę najlepiej jest się skupić na nauce gramatyki oraz na nauce słownictwa. Nawet bardziej na nauce słownictwa, aniżeli na nauce gramatyki. Bez słownictwa cała matura Wam pójdzie, a bez gramatyki nie napiszecie wypracowania, za które jest dość dużo punktów. Podsumujmy, co mamy do tej pory. Mamy znaleziony podręcznik, mamy zagadnienia do nauki danego języka obcego, wiemy, na co mamy zwrócić najbardziej uwagę podczas naszej nauki i teraz wypadałoby tylko się uczyć, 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 uczyć i mogłabym to tak powtarzać aż do końca filmiku. Ale nie, tą naszą naukę trzeba jeszcze zaplanować tak, aby ze wszystkim zdążyć. Do tego planowania przydadzą Wam się trzy rzeczy. Kalendarz, kalkulator albo ogólnie odrobinę matematyki oraz jeszcze fiszki do zaznaczania stron. Serio. Po pierwsze, obliczcie, ile zostało Wam dni do matury. Tyle, ile zostało, w tyle musicie się wyrobić. Teraz bierzecie podręcznik, bądź też inne źródło, z którego będziecie się uczyć i popatrzcie, ile to ma działów. Teraz tak, już mam świadomość, że trochę wyższa matematyka, trzeba po prostu zobaczyć, ile możecie poświęcić maksymalnie na dany dział. Ok, mamy ustalone, ile mniej więcej możemy przeznaczyć na dany dział. Jeśli chodzi o naukę słownictwa, to polecam tak naprawdę system, który ja miałam w szkole. To było dla mnie takie orzeźwienie, znaczy, dobra, może nie tyle orzeźwienie, ale po prostu coś, co bardzo mi pomogło. To jest kartkówki co tydzień, serio. Sama bym nie przypuszczała, że powiem, że kartkówki są fajne. I to w dodatku kartkówki z szkoły, ale to akurat naprawdę przyniosło efekt. Polegało to mniej więcej na tym, że podręcznik, z którego ja korzystałam na zajęciach, miał chyba jakieś 13 działów i jak było słownictwo, to były tylko dwie pełne strony A4 słownictwa. Co piątek, ponieważ miałam wtedy 3 godziny angielskiego, była kartkówka z jednej strony słownictwa. To znaczy, że w przeciągu 2 tygodni był przerobiony jeden dział. Wiadomo, to była szkoła, więc wiele piątków wypadło, ale jeśli ustalicie sobie coś podobnego, podobny system do tego, to tak naprawdę ogarniecie to słownictwo. Jeśli już może być dość problematyczne robienie kartkówek takich typowo, typowo, bo może nie macie osoby, która mogłaby Was przypytać z tego. Ale tutaj tak naprawdę wchodzą w grę wszystkie te programy, które tworzą testy, nie testy. Na przykład Quizlet ma opcję właśnie zrobienia takiego testu, takich quizów i to możecie potraktować właśnie jako kartkówkę. Zabiera to trochę czasu, ale na dłuższą metę jest bardzo efektywne. Jeśli systematycznie będziesz robić te kartkówki co tydzień, co półtora, jakkolwiek tylko wyznaczysz, tak żeby zmieścić się w tym czasie przed maturą, to powinnaś zdążyć z całym słownictwem. Może się tak jednak zdarzyć, że na przykład w połowie stwierdzisz, że nie, kurczę, to jednak mi nie przynosi żadnych efektów. Albo, że na przykład nie zrobiłeś 2, 3 kartkówek i jeśli byś je nadrobił, to nie zdążysz z innymi rzeczami. W takim wypadku zacznij wybierać najważniejsze słówka z danych działów i przez najważniejsze mam na myśli naprawdę najważniejsze. Słówko na przykład ochrona środowiska będzie ważna, gaz ziemny. To byłoby takie słówko niby ważne, ale takie trochę na drugim miejscu. Z tymi najważniejszymi słówkami chodzi mi po prostu o to, żebyś zbudował, bądź też zbudowała swoją bazę słownictwa, z której będziesz w stanie sklecić wypowiedź. Przez sklecenie wypowiedzi mam na myśli to, że słownictwo, które posiadasz, słownictwo, którego się nauczysz, pozwoli Ci napisać rozprawkę. Albo rozprawkę, albo inną formę, którą wybierzesz, żeby napisać na maturze. Jeśli chodzi o samodzielną naukę pisania, to tak naprawdę samo pisanie to może tak 2 na 10, aczkolwiek polecam naprawdę, bo wtedy po prostu sprawdzicie się, jak Wam to pisanie idzie, czy potraficie na szybko naszkrabać cokolwiek w danym języku, ale pierwszą rzeczą, którą myślę, że warto jest zrobić, to jest tak naprawdę nauczyć się, jak pisać dane formy. Jeśli mogę coś poradzić, to co roku jest rozprawka, albo przynajmniej prawie co roku. Zawsze po prostu do tej pory były dwie rzeczy do wyboru. I jeśli mogę coś radzić, to radzę skupić się właśnie na rozprawce, ponieważ ona jest najprostsza, bo nawet jeśli wasz argument albo wasz punkt widzenia będzie nawet dziwny, ale będzie dobrze uargumentowany, to po prostu będzie zaliczone. Proste. Więc tak, nawet jeśli napiszesz coś najgłupszego albo najgłupszy pogląd, ale będzie on dobrze uargumentowany, to nauczyciel musi ci to uznać. Jest to z tej racji, ponieważ nie jest oceniana twoja wypowiedź pod względem przekonań, tylko bardziej właśnie pod względem językowym. A więc możesz na przykład napisać, że lubisz święta w lecie, I będzie to dobrze. Tylko musisz tu wszystko uargumentować. Okej, powiedziałam, że najlepiej jest się skupić na rozprawce. Teraz wypadałoby skupić się na tym, jak napisać tą dobrą rozprawkę. W internecie oraz właśnie w repetytoriach zazwyczaj są wzory, jak dobrze taką rozprawkę napisać. Obok tego tekstu zazwyczaj są również napisane zwroty, które mogą Ci się przydać podczas właśnie pisania danej formy. Danej formy, czyli właśnie rozprawka, artykuł, bla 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 i tak dalej. Radzę Wam wybrać kilka zwrotów oraz się ich nauczyć. I nie chodzi mi o to, żeby nauczyć się każdego jednego zwrotu, tylko takiego zwrotu, którego wiecie, którego macie pewność, że użyjecie. Ja na przykład miałam coś takiego, że jedne zwroty to były takie, o matko, nie, ja tego nie zapamiętam, to nie będzie naturalne dla mnie, jak ja bym miała coś takiego napisać. Jakby to miało wyjść spod mojego pióra. A niektóre były takie, o tak, one są w moim stylu, ja z tego bym skorzystała. Ja z tych zwrotów autentycznie korzystałam, jeśli chodzi o maturę. I z angielskiego, i z niemieckiego. Jest jeszcze jedna umiejętność, o której nie mówi się tak zazwyczaj, aczkolwiek to również jest umiejętność, to jest szybkie wymyślanie argumentów na podstawie słów oraz gramatyki, którą już masz w głowie. Nie mówi się o tym często, albo po prostu ja może mam wrażenie, że ludzie o tym zapominają, ale naprawdę fajnie jest czasami poszukać nawet tematy maturalne z poprzednich lat, albo takie przykładowe, albo na przykład poprosić kogoś, żeby zadał Ci jakieś pytanie, na które musisz odpowiedzieć, jakieś takie złożone i spróbować wymyślić argumenty dwa na tak, dwa na nie. Zmierzam do tego, że tak naprawdę podczas matury tego czasu na pisanie może Wam nie starczyć. Na maturze, kiedy dostaniemy już te wszystkie arkusze i tak dalej i zrobimy resztę zadań, napisanie nie ma zbyt wiele czasu. Dobrze jest więc mieć taką umiejętność, że w przeciągu 2, 3, 5 minut wymyślicie wszystkie argumenty za, wszystkie argumenty przeciw i wtedy skupić się na pisaniu. Albo na przykład napisać wstęp, który będzie taki trochę może enigmatyczny, albo na zasadzie przedstawicie swoją opinię, a potem po prostu wymyślać coś, co tą opinię uargumentuje, że ona jest zgodna, że ona jest dobra i tak dalej, i tak dalej. Żeby ćwiczyć szybkie tworzenie argumentów, to po pierwsze nie korzystajcie z repetytorium gramatycznego oraz nie korzystajcie ze słowników. Na maturze nie będziecie mieli czegoś takiego, nie będziecie mieli możliwości, aby sprawdzić cokolwiek, czegokolwiek i tak naprawdę musicie posłużyć się tym, co macie w własnej głowie, więc nawet jeśli brakuje Wam jakiegoś słówka, nawet najbardziej podstawowego, starajcie się korzystać z tego, co już macie w głowie. Może z zamiennika, albo na przykład ze słów, które Jakby to powiedzieć? Z przydawki. Po prostu, żeby korzystać z przydawki, czyli na przykład jak jest krzesło, to zamiast słowa krzesło powiedzieć coś, na czym się siedzi. Tego typu zabiegi językowe, które po pierwsze fajnie jest z nich korzystać, jak brakuje Wam słów do tego limitu albo bądź też do tego minimum. A po drugie, to jest też dobra metoda, jeśli dostaniecie zaćmienia umysłu i naprawdę zapomnicie, jak jest to krzesło, bądź też nie wiecie, bo jakoś wypadło Wam to z nauki, a wypadło Wam to z głowy, żeby się tego słowa nauczyć. Jeszcze jedna kwestia, jeśli chodzi właśnie o szybkie wymyślanie tych argumentów. Zauważyłam, że ludzie czasami wymyślają argumenty w języku polskim, a dopiero potem tłumaczą to na język obcy. Też tak można, ale jednak jeśli się uczysz, masz cały rok na to, albo dobra, tam 8-10 miesięcy, to staraj się od razu wymyślać argumenty w tym języku obcym, w którym zdajesz maturę. W ten sposób tak naprawdę znowu oszczędzasz czas, no bo okej, co z tego, że wymyślisz w trymiga argument w języku polskim, skoro potrzebujesz czasu, żeby przetłumaczyć to jeszcze na język obcy. Trochę bez sensu. Jeśli chodzi o słuchanie, nie chcę nikogo do tego namawiać, ale nie nastawiajcie się, że zdobędziecie dużo punktów za to słuchanie. Potraktować tak jakby punkty za słuchanie jako coś dodatkowego, jako taką premię za to, że dobrze Wam poszła nauka. Zmierzam do tego, że po pierwsze, aby słuchanie dobrze poszło, to musicie znać gramatykę oraz słownictwo. A więc wracamy do punktu, nie, nie do punktu, do tego, co mówiłam wcześniej, że trzeba skupić się na gramatyce oraz na słownictwie. Jeśli chodzi o słuchanie, przynajmniej tak było w zeszłym roku i z tego, co słyszałam w poprzednich, to było podobnie, to słuchanie potrafi być nieintuicyjne. Taki przykład, właśnie jeśli chodzi o tą intuicyjność. Serce jest czerwone. Zazwyczaj, o tym wiemy. Chodzi mi o takie, wiecie, takie serduszko, takie animowane. A tutaj nagle przychodzi nam egzamin maturalny, w którym na przykład serce jest zielone. Serce jest niebieskie. Serce jest każdego innego koloru, tylko nie czerwonego. Nie tego koloru, którego spodziewalibyście się najbardziej. Czyli tam czerwony, różowy. Chodzi mi po prostu o tego typu rzeczy. Jeszcze taki przykład z życia wzięty, który był właśnie na mojej maturze. Słonie w ogródku. Serio? Okej, powiedziałam swoją opinię o słuchaniu. To jest jednak tylko opinia. Nie mówię, żeby darować sobie słuchanie, ale nie nastawiać się, że za to zdobędziecie maksymalną ilość punktów. Mogą być różne rzeczy na tym słuchaniu i nie byłaby fajna sytuacja, gdybyście nastawili się, że zdobędziecie maksa na tym słuchaniu, a zdobędziecie na przykład jeden punkt, bo albo z przyczyn losowych, bo na przykład coś było nie tak na sali, albo sprzęt nawalił, albo mieliście złe miejsce.
No, po prostu nie. Warto ćwiczyć to słuchanie oraz zadania za słuchaniem, ale po prostu nie traktować tego jak coś najważniejszego. Podczas samodzielnej nauki na maturę rozszerzoną z języka obcego warto robić ćwiczenia typowo maturalne. Potrafią być czasami dość dziwne, ale lepiej jest się przyzwyczaić do tej dziwności przed maturą, aniżeli dziwić się potem na maturze. Bo tak jak wspominałam już wiele razy w tym filmiku, na maturze czasu za wiele nie ma. Takie ćwiczenia typowo maturalne mogą wydawać się dość trudne, ale ujdą. Da się przyzwyczaić. Serio. Okej, moi drodzy, tak naprawdę o spostrzeżeniach związanych z nauką na rozszerzenie w rok, samodzielnie, powiedziałam już wszystko. To był tak naprawdę zbiór tego, jak ja się uczyłam, wraz z radami, których żałuję, że ja sama nie wdrożyłam w życie. Żałuję, że z niektórych rzeczy sama nie korzystałam. Nie miałam nad sobą kogoś, kto by mi powiedział, jak mam się uczyć, jak mam się za to zabrać. Plus jeszcze te wszystkie rzeczy pod koniec roku sprawiły, że po prostu się nie uczyłam. Nie zmienia to jednak faktu, że nawet jeśli będziecie mieli niepełną wiedzę, to znaczy nie nauczycie się wszystkiego, co było w tych wymaganiach, nie przerobiliście całego podręcznika, to bardzo często taka nawet wiedza niepełna może wystarczyć, żeby napisać tę maturę bardzo dobrze. Tak jak powiedziałam, to jest loteria. Nie wiemy, co będzie w tym roku, nie wiemy, co będzie w następnym. Niby są przewidywania, ale no hej, rzadko się sprawdzają. Jeszcze jedną ważną kwestią jest to, że nawet jeśli nie nauczycie się wszystkiego i niestety matura nie pójdzie Wam dobrze, to pamiętajcie, że to nie jest koniec świata. Zmierzam do tego, że może ta matura akurat poszła źle, ale pozwoliła Wam się dostać na inny kierunek. Nie ten wasz wymarzony, tylko taki niby zapasowy. Może się okazać, że to akurat ten kierunek będzie dla Was dobry i nie będziecie chcieli zmienić. Albo będziecie chcieli zmienić, ale studiować potem dwa kierunki. Wszystko jest możliwe i naprawdę, jeśli coś się nie uda, to nie jest koniec świata. To jest duże obciążenie, aby przygotować się samodzielnie do matury z nowego języka obcego. Znaczy z nowego, dodatkowego, czegoś, czego nie uczysz się w szkole. Ale to jest możliwe. Wiem, ile osób mi mówiło, że nie dam rady, że po co w ogóle ja idę. Ale dałam radę, dostałam się tam, gdzie chciałam. I ten efekt jest najważniejszy. Nawet jeśli stwierdzicie, że mogło Wam pójść lepiej, mogliście dostać te 2% więcej, to może się okazać, że nawet te 2% mniej może starczyć, żeby dostać się na wymarzone studia. Pamiętajcie, maturę zawsze można poprawić i wyniki to nie jest wcale taka tragedia. Nawet jeśli zaczniecie narzekać na siebie, że jesteście porażką, że nic Wam nie wyszło, że ta nauka była bez sensu, to spójrzcie też na to, jak bardzo poprawiliście swoją znajomość tego języka, którego się uczyliście w przeciągu niecałego jednego roku. I jeśli naprawdę się przyłożycie, to efekty będą. Nawet jeśli nie na maturze, to po prostu waszej znajomości danego języka obcego.
I myślę, że tak na dłuższą metę to jest jednak lepsze. Okej, moi drodzy, tak jak powiedziałam, to są wszystkie moje spostrzeżenia, jeśli chodzi o samodzielną naukę na rozszerzenie z języka obcego. Tak, to jest możliwe, prosiliście mnie o taki filmik i był taki filmik, jest dzisiaj właśnie. Dajcie mi proszę znać, czy chcielibyście jeszcze jakieś filmiki, w którym polecałabym Wam materiały do matury z danego języka obcego, właśnie jakieś książki, strony, aplikacje itd., itd. Dajcie mi proszę o tym znać w komentarzu i postaram się stopniowo to przygotowywać, tak żeby nie zaburzyć też rozpiski innej. I tak, ja wierzę, że Wam się uda. Teraz tak naprawdę wystarczy, żebyście Wy uwierzyli w siebie i wzięli się do roboty. Im szybciej, tym lepiej. I teraz jedna rzecz, o której wspominam w każdym filmiku i w tym nie mogę się powstrzymać, by jej nie powiedzieć. Jeśli filmik Wam się podobał, pamiętaj, by zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Pa, moi drodzy, kocham Was!